Cześć. Yy, dzisiaj pokażę Wam taką rzecz z takim wtryskiwaczem, co się dzieje. Jeżeli ma się wtryskiwacze Boscha w Waszym samochodzie, czyli takie, czyli albo podobne, to są wtryskiwacze starszego typu, mniej więcej od dwutysięcznego roku do tam nie wiem którego, może ósmego, może, może dalej, nie wiem. Yy, ale te pierwsze wtryskiwacze yy, Common Rail yy, typu Bosch. Zdarza się tak z samochodem, że ciężko po prostu go odpalić, długo, długo trzeba kręcić lub z czasem już w ogóle przestaje odpalać samochód i wtedy mówią Wam wszyscy, sprawdźcie sobie przelewy. Co to są przelewy i co to w ogóle znaczy. Yy, Spróbuję Wam wytłumaczyć, jak to działa na, na, na podstawie tego wtryskiwacza. Yy, Przelewy to jest takie coś, no oczywiście to wychodzi stąd, paliwo wytryskuje stąd, z góry, tu jest zasilanie, takiego króćca tu brakuje, ale tego nie mam. Paliwo tędy wychodzi. I teraz tak, pompa, żeby napompować to ciśnienie, żeby otworzyć wtryskiwacze, znaczy otworzyć wtryskiwacze, żeby samochód zaczął odpalać, musi tam osiągnąć trzysta, około trzystu, trzystu barów, więc jeżeli przelewy są nieszczelne, to wtedy ta pompa musi dłużej to tłoczyć, te paliwo, żeby nabić te trzysta barów, po, po, po którym tym od uzyskaniu tych, tych barów sterownik silnika stwierdza, że ciśnienie jest już właściwe do odpalenia tego samochodu i po, pozwala otworzyć wtryskiwacze. Więc wszystko to się tutaj opiera na, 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 na szybkości nabicia tego ciśnienia w listwie, czyli w tym railu tak zwanym. No i co się wiąże yy, właśnie z szczelnością wtryskiwaczy, tak? Z szczelnością tych przelewów. I jak to działa, jak te przelewy działają. Yy, Czym mniej tutaj tego paliwa wychodzi przez przelewy, tym lepiej, tym szybciej ta pompa potrafi to po prostu ciśnienie stworzyć w tej listwie i, i samochód zapala szybciej. Jeżeli się dzieje coś złego, samochód ciężko pali, sprawdzamy, podłączamy tutaj menzurki i sprawdzamy, z który wtryskiwacz po prostu podaje najwięcej tego paliwa przez przelewy, to znaczy, że jest nieszczelny. Spróbuję pokazać Wam teraz, co tu w środku jest, co tam się psuje w tym wtryskiwaczu, co się, co się z nim dzieje, dlaczego on te przelewy ma nieszczelne, co się z nim może stać. Zamontuję sobie go tutaj w imadło. Może mi się uda go jakoś rozkręcić. Mocno trzeba dokręcić. Także tak, ceweczkę tutaj kręcamy kluczem dwadzieścia dziewięć. Wybaczcie mi, ale nie, nie posiadam takiego. Po prostu odkręcamy tą cewkę. Poluzowujemy tam dalej, to idzie. Pokażę Wam też, jak tutaj do wyciągania wtryskiwaczy się to rozkręca.
Także tutaj ceweczkę odkręcamy, powoli ją wyciągamy, tam jest o-ring, dlatego to tak schodzi dziwnie. O, jak ktoś nie wie, co tam w środku jest, to trzeba to powoli wyciągać. O, tutaj jest o-ring po prostu, dlatego to trzyma tak cewka, tutaj więcej nic nie wylatuje. Co tu dalej mamy? Taką sprężynkę i tu takie coś mamy. To się tak fajnie naciska. Trzeba coś mieć, żeby tą taką zawleczkę stąd wypchnąć. Najlepsze to była taka pensetka, no nie wiem, czy tutaj mam. Dobra, tutaj trzeba teraz wypchnąć taką, yy, taką fajną zawleczkę. To się tak nadusza i tutaj o, wyskoczy nam takie, taki, takie coś. No dobra, już tego nie mam. No widzę, ile leży, dobra. Nie wiem, czy w ogóle będę to składał z powrotem. Dobra, wyciągamy dalej. Tu jest takie coś. Tu jest takie coś. Takie coś. I znowu sprężynka. O, i tu jest takie coś. I tu mamy taki, yy, nie wiem, czy uda mi się, może uda mi się pokazać. Yy, o, na sześciokąt. Trzeba to odkręcić imbusem, nie? Tyle, że nie takim prostym imbusem. On ma w środku dziurkę. Tak to działa. Także zobaczmy. Yy, spróbujmy. Odkręcamy dalej. Zobaczymy, jak to się odkręci. Dobra, poszło. O tak, żeby było widać. Wykręcamy. Aha. Tutaj za ten gwint można takim ściągaczem łapać do wyrywania wtrysków, ale to bardzo słabo działa. Widziałem, to w ogóle praktycznie się nie da. O, taka nakrętka jest tutaj. I teraz tutaj można byłoby wkręcić w to miejsce, tak? Są takie ściągacze. Dobra, wyjmujemy teraz to. I teraz tutaj cały, cały cyrk polega na tym. Patrzcie. Tu jest podkładka taka regulująca jeszcze. Jakiś tam odstęp. Tu jest takie cudo. Ale to już nieważne. Może pokażę Wam tak. Nie wiem, czy mi się uda.
O, tutaj przykleiła mi się kuleczka. Na, na środku tego jest kuleczka. Ta kuleczka, nie chcę, żeby mi spadła, bo jeszcze może będziemy ją oglądać. Ta kuleczka, spróbuję to odkręcić teraz. O. Ta kuleczka leży sobie tam na dole w tej dziureczce. I teraz, jakbyśmy to pod mikroskopem jakimś oglądali, to byłoby tam widać, że w, w tej dziureczce ta dziureczka nie jest gładka, bo ta kuleczka powinna tam przylegać swoją okrągłością ładną, powinna tam przylegać i zatykać tą dziurkę. Jeżeli ta kuleczka, jeżeli ta kuleczka jest, yy, nie jest już okrągła, bo się zużyła, lub ta dziurka, i to przeważnie w tej dziurce zrobi się taka stróżka, paliwo zrobi sobie taką stróżkę yy, gdzieś tam, to więc ta kuleczka już wtedy nie uszczelnia tego tak dokładnie. I wtryskiwacz się robi nieszczelny i dlatego te paliwo tym przelewem ucieka nam. I tutaj cały ten właśnie myk polega na tym, że to jest, to jest właśnie to. I to jest właśnie cała naprawa polega na tym, na wymianie tej kuleczki i tego gniazda. To gniazdo to jest niestety, ale taki z takim długim praktycznie do końca wtryskiwacza. Nie wiem, czy to akurat w tym tak jest, ale chyba tak. Więc, yy, yy, więc powiem tak. Spróbuję to wyjąć. No nie wiem, jak to się wyciąga, to chyba trzeba jakoś wybić. Nie jestem specem w tych wtryskiwaczach, widziałem tylko, że to tak się rozbiera. Yy, I o co tu chodzi mniej więcej. Dobra, wkładamy to z powrotem. Kulka jest, kulka tam jest przyklejona. To z piachem. To nie jest wtryskiwacz, który będzie zakładany do samochodu, to jest wtryskiwacz na pokaz. Yy, teraz to. Ale brud. No, ci, co teraz to robią wtryskiwacze, będą to oglądać, to ten. Ale jak to było? Nie, nie tak. Powiedzą, że o Jezu, jeszcze w, w trocinach. Dobra, ja tego nie będę nawet skręcał mocno, to tylko jest o taka o. O.
Chyba że odwrotnie to dałem, nie pamiętam jak to było. Może i tak. Dobra. Po prostu chcę to poskładać, żeby to było wszystko w kupie. No nie da się włożyć. Dobra, później to poskładam, nieważne. Dobra, tu sobie włożyłem, żeby to się nie zgubiło tam. Nie patrzeć, że tam troszkę tam umyję. Dobra, o, ładnie wygląda. Włożyłem sobie, żeby nie zgubiła mi się ta kuleczka tam, chociaż nie wiem, po co mi to potrzebne, to i tak do wyrzucenia ten wtryskiwacz. Także zobaczmy, co jest z drugiej strony, jeszcze tutaj jest w nim. Spróbuję go jakoś tu wkręcić. Powinno się specjalnym imadle to odkręcać. I na takiej prasie, która dociska tutaj z góry końcówkę, jak się odkręca to, żeby nie ścięło y, takich kołeczków tam, ale tam, jak mówię, to do wyrzucenia y, wtryskiwacz, także spróbuję go odkręcić. Nie wiem, czy to się uda, bo to jest jednak mocno dokręcone. Chyba raczej się nie uda, ale może jakbyśmy go złapali tutaj za, za koniec, co? Poszło. Co tam jest z tej strony? Bo ta prasa nam tutaj dociska. O, i taka się kręci, nie? Zobaczymy, czy ścięło te kołki, czy nie. Czy one to w ogóle są w tym wtrysku, bo tego też nie jestem pewien.
O, nie, nic nie ścięło. Gdzie to jest? To, to powinno być o tu? W tej dziurce? Nie wiem. No tutaj tak, taki ten jest, tak? Jak to jest? To, to nieważne. Yy, jeżeli chodzi o, o drugą część wtryskiwacza, czyli, czyli yy, tak zwaną końcówkę wtryskiwacza, to yy, tam w tej dziurce głęboko, o, jak jest wyrobione. Tak samo są stróżki i tutaj ta cała iglica jest też wyrobiona. No to wtedy wtrysk nam leje, tak? Ale to nie ma wpływu wtedy na te przelewy. Wtedy może dymić na czarno lub nierówno pracować lub coś tam. Także to z drugiej strony wtryskiwacza jest. To nas dzisiaj nie interesuje. Yy, nas interesowało, co, co jest z tamtej strony. A to tylko tak dla ciekawości, co tu jest. O, także można ten wtryskiwacz jakoś tam naprawia się, że można naprawiać tylko, tylko górę lub tylko dół, tylko szczelność lub tylko <clears throat> końcówkę. Więc to dwie oddzielne naprawy są tak jakby tego wtryskiwacza. Dokręcamy ładnie. Górę sobie później złożę jeszcze. Także tak jak mówiłem, szczelność wtryskiwacza to jest ta kuleczka, która tutaj jest. I ona odpowiada za te właśnie przelewy. Jeżeli jest nieszczelne, no to niestety przelewy są tak, takie tak zwane duże przelewy. Ciśnienia nie nabija, pompa nie nadąży ciśnienia nabić na przykład w ciągu trzech sekund, tak? No i wydaje nam się, że samochód długo kręci już. No i wtedy jest niedobrze. No. Także te wtryskiwacze takie, takie coś mają. Yy, na tej zasadzie to działa. Cóż, yy, to było na tyle na dzisiaj. Yy, także subskrybujcie kanał, zostawcie dzwoneczek przy subskrypcji, zostawcie łapkę, wbijajcie na grupę na Facebooku. Yy, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!